Zagrajnik TV.
Gdybym miał wskazać tylko jedną jedyną grę, przy której świetnie będzie bawił się każdy, niezależnie od preferencji gatunkowych, wieku czy doświadczenia z grami, to z całą pewnością byłoby to Doki Doki Literature Club. Niezwykle pogodna, śliczna i relaksująca gra, przy której można zapomnieć o codziennych problemach. I właśnie o niej będzie dzisiejszy film. W Doki Doki wcielamy się w postać typowego ucznia liceum, który dotąd jeszcze nie zdecydował się dołączyć do żadnego szkolnego klubu. Za namową przyjaciółki w końcu jednak wybiera on klub literacki, do którego należą też cztery niezwykle urocze dziewczyny. Pierwsza z nich to Monika, utalentowana przewodnicząca klubu oraz najładniejsza i najmądrzejsza dziewczyna w szkole. Jako założycielka klubu sprawia też wrażenie najbardziej odpowiedzialnej i zawsze wie, co powiedzieć, żeby zmotywować pozostałych członków do działania i pracy nad sobą. Druga to Natsuki, z pozoru typowa tsundere, która lubi droczyć się z głównym bohaterem dla zasady, ale w głębi duszy jest wrażliwą dziewczyną do rany przyłóż, która uwielbia wszystko co słodkie. Jak na przykład babeczki, które wypieka często na klubowe spotkania i jest w tym najlepsza. Trzecia jest Yuri, cicha, nieśmiała piękność, wiecznie z nosem w książkach. Początkowo zdaje się być przerażona faktem, że ktoś poświęca jej więcej uwagi, ale gdy tylko rozmowa schodzi na książki, które darzy płomiennym uczuciem i gorącą namiętnością, momentalnie się ożywia, także czasem nie sposób jej poznać. No i jest jeszcze Sayori, niesamowicie pogodna i tryskająca pozytywną energią dziewczyna, która każdego zawsze potrafi podnieść na duchu. Ma też niezwykły talent do łagodzenia konfliktów. To właśnie ona namówiła głównego bohatera do dołączenia do klubu, a jako mieszkająca po sąsiedzku przyjaciółka z dzieciństwa jest mu od początku najbliższa. Ach, ta Sayori. Pierwsza z nich to Monika, utalentowana przewodnicząca klubu oraz najładniejsza i najmądrzejsza dziewczyna w szkole. A opowiadam wam o dziewczynach tak dużo, bo to jedyne postacie w całej grze, no i rozmowy z nimi to istota, ale także creme de la creme całej zabawy. Oto więc każdego dnia na spotkaniu w klubie literackim decydujemy, z jaką dziewczyną chcemy pogadać jako pierwszą i której poświęcimy najwięcej uwagi. A jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to w kluczowym momencie będziemy mogli umówić się z Moniką na romantyczny tete-a-tete, co właściwie od samego początku jest celem głównym bohatera, który nie ukrywa, że do klubu dołączył właśnie ze względu na należące do niego piękne dziewoje. Ale właśnie, to klub literacki, więc poza pogaduszkami i randkowaniem zajmujemy się w nim także, no, literaturą. A ściślej mówiąc, poezją. Pierwszego dnia Monika wpada bowiem na fantastyczny pomysł, by od teraz codziennie każdy członek klubu pisał wiersz, który następnie pokaże reszcie. Pierwsza rzecz, jaka się z tym wiąże, to fakt, że każdego wieczora po powrocie ze szkoły siadamy przy biurku, by przelać na papier swoje myśli. Polega to na wybraniu spośród kilkunastu innych słowa, które mogłoby się podobać jednej z dziewczyn. Jak na przykład skromność, uroczy, skarpetki, serduszko, rodzina, pożądanie, pusty, gnić lub tragedia. Gdy wybierzemy już 20 słów, powstanie z nich wiersz, który w szczególny sposób zaimponuje jednej z dziewczyn i pozwoli nam pozyskać jej względy. Jednak ciekawszą kwestią związaną z wierszami są Te napisane przez dziewczyny. Dlatego, że faktycznie możemy je przeczytać i że są, no, niezłe. Każda z dziewczyn ma inny styl. Yuri stosuje wyszukane metafory i bogate słownictwo. Wiersze Natsuki, choć proste w formie, dotykają poważnych tematów. Sayori skupia się na lekkiej formie, oddającej jej pogodnego ducha, natomiast Monika pisze po prostu najlepsze wiersze. Serio, sam nie wierzę, że to mówię, bo nie jestem i nigdy nie byłem jakimś koneserem poezji, ale wiersze w Doki Doki w większości naprawdę mi się spodobały, a niektóre są wręcz niepokojąco dobre. Jednak wróćmy jeszcze na chwilę do fabuły gry, bo przecież ta nie ogranicza się wyłącznie do pogaduszek z dziewczynami i czytania wierszy. Każda dziewczyna ma tu do opowiedzenia jakąś historię i dzieli się z nami swoimi sekretami, a rozmowy z nimi czasami bywają zabawne, a czasami potrafią zmusić nas do zadumy. I wszystko to, pogaduszki, pisanie i czytanie wierszy, otoczka licealnego klubu oraz cały ten ból i cierpienie powodują, że Doki Doki jest doświadczeniem niesamowicie relaksującym. Myślę, że sami zdążyliście się już tego domyśleć, ale jednak to wyraźnie zaznaczę. Pod względem gameplayu Doki Doki to zupełnie zwyczajna i nie wyróżniająca się niczym visual novela, która nie odbiega od znanych schematów nawet w minimalnym stopniu i nie zaskakuje ani na moment. Gra polega więc głównie na czytaniu, z rzadka tylko pozwalając nam podjąć jakąś nie mającą większego znaczenia decyzję. Brzmi tak sobie, ale dzięki naprawdę świetnie napisanym dialogom szybko dajemy się pochłonąć historii i zapominamy o wszelkiej beztrosce oraz o tym, że gra jest niemal zupełnie liniowa. Nie bez wpływu na tak pozytywny odbiór całości jest też naprawdę niezła jak na visual novelkę oprawa gry. Grafika jest ogólnie estetyczna, choć astetyczna, ale najlepsze wrażenie robią oczywiście prześliczne i wykonane z dbałością grafiki dziewcząt. Moniki, Natsuki, Yuri, Sayori, no i oczywiście Moniki. No i muzyka, wpadająca w ucho i niesamowicie pogodna. Posłuchajcie sami. No i muzyka, wpadająca w ucho i niesamowicie pogodna. Posłuchajcie sami. Oczywiście jak na typową visual novelę przystało, o voice actingu możemy zapomnieć, ale może to nawet lepiej, bo co ambitniejsi będą mogli wczuć się w poszczególne postacie i czytać ich kwestie na głos. Ja wiem, ja wiem, to wszystko może nie brzmieć zbyt zachęcająco, a jednak, wierzcie lub nie, składa się na naprawdę wyjątkową całość. W końcu nie bez powodu gra w niedługim czasie po premierze zyskała status kultowej, choć początkowo przeszła niezauważona, zaś jej autor, Don Salvato, stał się w branży legendą, choć była to jego pierwsza gra w życiu. Na Steamie gra może się więc pochwalić średnią ocen na poziomie 96% przy ponad 153 tysiącach recenzji. Oto niektóre z nich. Bardzo fajna i przyjazna małym dzieciom produkcja. Bardzo przyjazna, relaksująca i odprężająca produkcja. Polecam. Gra dla całej rodziny, najlepiej grać w to z żoną i z dziećmi na dużym ekranie. Ale niestety mam załamanie nerwowe, bo się zakochałem w postaci z gry, która nie istnieje. Ech, kurde blaszka.
Najlepszy symulator randkowania 2017. Nie sądziłem, że gra z tego gatunku wciągnie mnie na tyle. Polecam. Ciekawa gra, więc weź zainstaluj sobie i zobacz. Czuję niepokój z każdą sekundą spędzoną w tej grze. Doki Doki skupia też wokół siebie niesamowicie prężną społeczność, dzięki której do dziś do gry pojawiają się świetnej jakości modyfikacje. Dlatego choć jednokrotne przejście gry zajmuje tylko 6 godzin, to nie brakuje osób, które spędziły w niej nawet i po kilkadziesiąt godzin, przechodząc ją raz po raz, odkrywając liczne znajdujące się w niej sekrety, czy rozszerzając pierwotną historię. Ale pewnie niektórzy z was zastanawiają się, czemu mówię o Doki Doki akurat dzisiaj, 32 marca 2021 roku, skoro gra miała swoją premierę już prawie 4 lata temu i dawno już każdy powiedział o niej wszystko, co można było o niej powiedzieć. Cóż, znacie mnie, ja po prostu lubię mieć pewność, że nie umkną wam pewne perełki, bo może i o Doki Doki słyszał każdy, ale czy na pewno każdy z was wiedział dotąd, o czym jest ta gra i że zdecydowanie warto dać jej szansę? Wiecie, pozornie wygląda ona jak zwykła licealna opowieść z uroczymi dziewczynami w rolach głównych, a przecież w istocie jest to zwykła licealna opowieść z uroczymi dziewczynami w rolach głównych. Jeżeli opis ten zachęci choć jedną osobę do sięgnięcia po ten tytuł, będę wiedział, że było warto przygotować dla was ten materiał. A warto choć dać Doki Doki szansę, bo przecież gra jest i zawsze była za darmo, a do tego powstała do niej świetna fanowska polonizacja. No więc myślę, że nie masz wyboru i teraz, dokładnie w tej chwili, koniecznie musisz włączyć Steama i zacząć ściągać Doki Doki, żeby później bawić się przy tej grze tak dobrze jak przy żadnej innej. Nigdy wcześniej. Więc jeżeli rozglądacie się akurat za jakąś pogodną, oryginalną i niedrogą grą, no to lepiej trafić nie mogliście. W każdym razie ja bawiłem się przy Doki Doki fantastycznie i nie mam cienia wątpliwości, że zasługuje ona na najwyższe zagrajnikowe odznaczenie, czyli Złotą Moniczkę. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Monice i czemu uważacie, że jest najfajniejszą dziewczyną w Doki Doki, a jeżeli podobał wam się ten film, to koniecznie wejdźcie na Steama i ściągnijcie Doki Doki, bo jest za darmo. No i cóż, trzymajcie się!